Alleluja!
Witam, szczęść Boże. Nietypowy ksiądz.
Nie, typowy.
Znałem z tych różnych ekstrawagancji, ale że ksiądz biega często, tak?
To znaczy mam mało czasu na wypoczynek, więc jak mam jakieś spotkania w Krakowie, to zacząłem biegać, zamiast tylko dojeżdżać tam samochodem. Najpierw jeździłem na rowerze, teraz już biegam.
Ile kilometrów dziennie tak ksiądz pokonuje?
To znaczy w Krakowie wszędzie jest mniej więcej 8 kilometrów, czyli jeżeli do kogoś na przykład biegnę na spotkanie, to razem 16.
Wszędzie blisko.
Bo tam i z powrotem.
Ksiądz lubi takie ekstremalne życie, mam wrażenie, co?
Znaczy dla mnie to jest normalne. <laughs>
To co, to jest księdza królestwo?
Znaczy tutaj mieszkam przy kościele świętego Józefa. No i bardzo lubię w ogóle to miejsce. Podgórze to takie moje nowe odkrycie. Już od wielu lat jestem w Krakowie, ale coś jest niesamowitego w Podgórzu.
To w tym kościele ksiądz kręci pedałami na tym rowerze słynnym i głosi te kazania nietypowe?
No wtedy jeszcze ludzie uważali, że to są nietypowe, teraz jakby oczekują ode mnie, <laughs> że będę coś...
Ale to jest właśnie to miejsce, gdzie pielgrzymki podążają.
Tak, tak. Nie jest aż tak źle, ale był taki czas, że ludzie przychodzili zobaczyć, jak ten dziwny ksiądz odprawia mszę świętą.
No ale jest ksiądz bez wątpienia nowoczesnym jak na dzisiejsze czasy księdzem, nawet jak na dzisiejsze czasy, choćby z tego powodu, że biega na mrozie, na spotkanie biznesowe, tak? No i nie ma tego czegoś, co niektórzy mają.
Bardzo pracuję nad tym, kiedyś już przytyłem, ale potem włożyłem dużo wysiłku i ponad 20 kg udało mi się zrzucić, więc kiedy mówię o tym, że trzeba być szczupłym, to wiem, o czym mówię.
Ksiądz Jacek Stryczek, jeden z najbardziej charyzmatycznych polskich duchownych. Znany z niekonwencjonalnych działań i poruszających happeningów. To on postawił konfesjonał przed krakowską galerią handlową i zapalił świeczki przed budynkiem warszawskiej giełdy. Duszpasterz ludzi biznesu. Jego stowarzyszenie Wiosna organizuje akcję Szlachetna Paczka i Akademię Przyszłości, czyli program edukacyjny dla dzieci. Wie ksiądz, że niektórzy mówią księdzu, przepraszam za sformułowanie, ale to cytat, świr.
<laughs> No tak, no jeżeli inaczej postrzegam rzeczywistość, ja to rozumiem, tylko że
No bo wszystko robi ksiądz inaczej niż przeciętny obraz księdza w Polsce.
znaczy jak większość ludzi robię, znaczy inaczej niż większość ludzi. Jeżeli stanąłem przed Galerią Krakowską, ja nie wiedziałem, co ludzie o mnie będą mówili, ale dla mnie było ważniejsze to, co chcę przekazać, niż to, czy będę osłem, z którego się ludzie będą śmiali. Wydaje mi się, że ten szał przedświątecznych zakupów jest zamiast czegoś bardzo ważnego, bo przecież święta to jakieś doświadczenie duchowe.
Konfesjonał przed galerią był tylko happeningiem, ale niektórzy potraktowali go poważnie.
Myślę, że taka spowiedź szybka, no to też może kogoś jednak nawrócić czasami.
Ludzie podchodzą, Ktoś tam się chciał wyspowiadać.
Wiele osób przechodziło obok konfesjonału obojętnie, jednak do niektórych taka forma ewangelizacji przemawia.
Skąd się ksiądz wziął? To znaczy, jaka jest księdza droga życiowa, jak to się stało, że ksiądz został księdzem? Bo przecież zanim ksiądz został księdzem, to był studentem. Studentem uczelni technicznej.
Tak.
Skończył ksiądz nawet uczelnię z dyplomem, prawda?
No skończyłem po prostu, tak. Chyba musiałem się czuć nieszczęśliwy, bo chciałem znaleźć szczęście, ale zawsze kierowałem się prawdą. No i konsekwentnie bardzo przez następne lata próbowałem, gdzie jest to szczęście. I znajdowałem rzeczy przyjemne. Na przykład miałem taki rok, że chodziłem cały rok do kina. Wszystkie filmy, które były wtedy, obejrzałem. Wydawało mi się, że może to jest coś takiego. Chodziłem na kursy tańca, no, próbowałem różnych znajomości, przyjaźni. Oprócz tego uprawiam oczywiście sport cały czas i nic z tego mi nie dało szczęścia. Była przyjemność, bo dla mnie przyjemność rodzi się z kacem, czyli jest na chwilę przyjemnie, na przykład zjem, mam pełny żołądek, a za chwilę jestem głodny. Ja tego nie wiedziałem, że to jest tylko przyjemność, ale ja czułem, że ja nie tego szukam. Kiedy wreszcie poproszono mnie o pomoc pewnej starszej pani, pani Ani z ulicy Grodzkiej, której trzeba było posprzątać mieszkanie i wykonywałem przez...
To było na studiach?
Tak, to było na pierwszym roku studiów i tam u niej wykonywałem jakieś najprostsze prace. Czyściłem pastą Agata, klepki, paliłem w piecu takimi małymi szczepkami drewna, no tam różne takie rzeczy robiłem. Kiedy do niej poszedłem, zrobiłem coś naprawdę bezinteresownego. Nie, trudno było tam jakikolwiek swój interes zrobić u niej, pomagając, znaleźć jakąś satysfakcję. Wyszedłem i poczułem, że stało się coś niesamowitego. Minął dzień, przyszedł wieczór, a ja cały czas czułem sobie szczęście. Tak? Potem znalazłem takie zdanie w Dziejach Apostolskich, które Jezus powiedział, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Że ja chciałem być szczęśliwy przez branie najpierw, a potem znalazłem właśnie przez dawanie. Jakby równolegle z tym doświadczeniem u pani Ani ja spotkałem Boga, doświadczyłem spotkanie z Bogiem. Jakby to opisać, przeżyłem coś takiego, jakbym się zakochał. Oszołomienie w ogóle, podniecenie, nadmiar energii. Wtedy wszyscy moi znajomi patrzyli na mnie w ogóle jak na wariata, dlaczego tak się zachowuję i kiedy do dzisiaj wykrzykuję alleluja <laughs> na spotkaniu, to właśnie jest z tego pierwszego momentu, jak widać mi nie przeszło. <laughs> No i potem jak tak się zmieniałem, to najpierw dla siebie byłem dziwny, potem byłem bardzo dziwny dla wielu innych ludzi. To jest bardzo ciekawe, jak skończyłem seminarium i zostałem księdzem, to miałem taki model księdza. Ksiądz, który zawsze jest otwarty na ludzi, uśmiecha się, taki jest miły. Na moje kazanie przychodziło dużo więcej ludzi niż teraz. Tylko nagle odkryłem, że w takim byciu księdzem, właśnie takim sztampowym, według tych marzeń, które ja też wziąłem kiedyś, że nie ma prawdy, że ci ludzie się nie rozwijają, tylko trochę pożerają mnie, korzystają z tego, że im poświęcam czas, tak? Wywalają swoje emocje, biorą coś ode mnie, ale oni nie stają się lepsi. Czyli ja znalazłem więcej szczęścia w dawaniu, aniżeli w braniu, a im tylko dawałem i czyniłem ich nieszczęśliwymi. Tu było takie moje drugie nawrócenie.
W oparciu o przykazanie miłości wzajemnej, które mówi o tym, że nie sztuką jest kochać, trzeba tak kochać, żeby ten, kogo kocham, też potrafił kochać. Więc jeżeli ja daję, to ten, komu daję, powinien tak reagować, żeby też dawał. A jeżeli tylko bierze, to znaczy, że zdemoralizowałem go. Część tej kontrowersji, które ze sobą niosę dzisiaj, też jest związana z tym, że wymagam, że kiedy daję, to też wymagam. Dlatego kiedy mi się pytają, czym jest szlachetna paczka, to ja mówię, że to jest proste. Ja tak kocham bogatych, że oni kochają biednych.
W pomoc potrzebującym jeszcze 2 lata temu angażował się prawie co drugi Polak. Dziś tylko co czwarty.
W Polsce jest coś takiego, że ja się dorobiłem, a ty jesteś biedny, to znaczy, że tobie się nie chciało, więc jesteś zły. Jest bardzo dużo pogardy w Polsce dla biedy i takiej obojętności.
Wiele osób mimo to czeka, że ktoś jednak okaże im serce. Na stronie internetowej akcji Szlachetna Paczka można znaleźć i wybrać rodzinę, która potrzebuje pomocy. Na przygotowanie dla nich świątecznej paczki trzeba poświęcić około 250 zł.
Te paczki trafiają właśnie do osób potrzebujących, najczęściej bardzo ubogich przecież. I w jaki sposób ksiądz po pierwsze wie, że oni jeszcze komuś potem coś od siebie dadzą, a może nawet nie mają na to możliwości.
Zadaliśmy pytanie w tym roku rodzinom w potrzebie, co moglibyście dać darczyńcy? Bardzo ciekawe pytanie. To właściwie jedno pytanie wystarczy. No i część w ogóle w przekonaniu, my nic nie mamy. Ale tam różne osoby, ktoś tam laurkę zrobił, ktoś upiekł ciasto. Jeżeli człowiek myśli, że nie ma nic do dania, to jest bardzo nieszczęśliwy. No i do dziś pamiętam, jak trafiłem do takiej matki czworga dzieci, która z powodu przemocy uciekła ze wsi, z domu, od męża, tak jak stała. Spakowała siebie i dzieci i weszli do autobusu, przyjechali do Krakowa. Jak dostali paczkę, to ona mówi, jak spojrzała na to, mówi, że super, ale zna biedniejszą rodzinę w Poznaniu. I podzieliła i w ogóle negocjowała ze swoimi dziećmi. Te starsze dzieci szybciej podzieliły się tymi prezentami, które otrzymały. Najtrudniej było tam z takim czteroletnim synkiem, który długo tam ważył to, czy da te dwie zabawki ze swojego przydziału <laughs> w szlachetnej paczce. Ale to jest właśnie to, co my lubimy, tak? Co ja lubię, to co dla mnie jest wartościowe.
Rodzina Hanów przygotowuje świąteczną paczkę dla innej, znacznie liczniejszej rodziny z Krakowa. Nie czekają na podziękowania, mówią, że chcą komuś, kto jest w potrzebie, zrobić przyjemność. Ich paczka, tak jak inne, najpierw trafia do magazynu, stąd wolontariusze rozwożą je do rodzin, które znalazły się w bazie stowarzyszenia.
Organizując już od kilku lat Szlachetną Paczkę, obserwuje ksiądz, że Polacy są narodem, który lubi dawać innym, potrafi dawać siebie innym, czy wręcz odwrotnie czeka, aż ktoś przyjdzie i da.
Jesteśmy bardzo zagubieni. Uczymy się dopiero tego na tle innych krajów.
I organizując paczkę chciałem jakby pokazać, że w pomaganiu obowiązują inne standardy, że ten stereotyp pomagania żebrakom ciągle był jeszcze z czasów PRL-owskich, a tak naprawdę to jeszcze z wcześniejszych, bo dlaczego pomagano żebrakom? Ponieważ na wolnym rynku było mało miejsc pracy, a jak ktoś urodził się chory czy niepełnosprawny, nie miał szansy na pracę, a rodzina nie była w stanie go wykarmić. Dzisiaj zarówno można znaleźć pracę, jak i dzisiaj są, można znaleźć pracę, jak ktoś chce, może znaleźć pracę i zawsze będę przy tym obstawał.
No, różnie z tym bywa.
Natomiast są też różne punkty, które pomagają ubogim. Nie ma czegoś takiego, że ktoś musi żebrać. Nie ma czegoś takiego. Natomiast nam się ciągle wydaje, że pomaganie żebrakom pomaga. To naprawdę to sprzed 100 lat są żebracy. To
Czy ja dobrze rozumiem księdza, że pomaganie żebrakom jest czymś złym?
jest czymś złym, tak.
Przecież to jest okazywanie miłosierdzia bliźniemu.
No jeżeli ktoś zarabia dziennie na ulicy 200 zł, to ja rozumiem, że nigdy do innej pracy nie pójdzie. Potem poznać profesjonalistów, że mają do dyspozycji kilka sekund i już nas chwytają za serce. To jest profesjonalne manipulowanie emocjami. W Polsce w większości żebracy to są już gangi, to nie są pojedyncze osoby. Gdzie mogą, tam swoimi ludźmi obstawiają. Jeżeli są jakieś...
I to dotyczy każdego żebraka, takiej babuszki biednej, pochylonej,
Czym bardziej jest babuszką, tym bardziej jest w gangu.
albo człowieka bez nóg stojącego o kulach przed kościołem?
No jest jeszcze jakieś wąskie grono być może bezdomnych, którzy mogliby normalnie żyć, ale mają ochotę akurat żyć jako bezdomni, bo w Polsce są sposoby pomagania bezdomnym, więc jeżeli ktoś ma ochotę płacić bezdomnym za to, że taki styl życia wybrali, no to niech to robią. Ale te babuszki w większości, no nawet ostatnio przechodziłem, to aż jest żenujące. Widać, że to jest jakaś młoda kobieta, która nałożyła na siebie dużo tych sukienek, zrzuciła sobie jeszcze chustę na twarzy, żeby nie było widać jej twarzy i jak całe te sceny takie odgrywa. No ponieważ już nie wolno teraz z dziećmi na przykład być na ulicy, to teraz z psem, żeby więcej emocji było. No profesjonaliści, no. A ja byłem w ogóle w takim miejscu, skąd wywodzą się ci najwięksi profesjonaliści. Przepraszam, że to powiem, ale to było w Rumunii. Gdzie byłem w mieście, gdzie się okalecza dzieci, gdzie się ucina nogi, ręce,
Bardzo ładnie pokazał Kusturica w filmie Czas Cyganów, jeśli dobrze pamiętam tytuł, właśnie to, o czym ksiądz mówi.
To było przerażające, jak tam byliśmy.
Przyznam, że zadziwia mnie ksiądz, bo wydawało mi się, że wręcz odwrotnie, trzeba pomagać każdemu bliźniemu, dawać jałmużnę. Tymczasem ksiądz mówi zupełnie co innego.
No ale to jest trochę... Nie, bo to jest tak, jakby każdy lekarz, jak ktoś do niego przyjdzie, przepisywał aspirynę. Jeżeli chcę komuś pomóc, to muszę zdiagnozować w ogóle problem, muszę dowiedzieć się, o co chodzi. Wybieramy takie rodziny, które Nie są roszczeniowe i dla których taka pomoc, zwłaszcza o charakterze prezentu, taka trafiona i celowana, może zmienić ich życie, dając im nadzieję i sprawiając, że może zachce im się jeszcze raz spróbować, aby zmienić swój los.
Szlachetną paczkę dostało w tym roku już ponad 7 tysięcy rodzin, ale na pomoc czeka jeszcze ponad 600. Tam, gdzie paczki już dotarły, święta będą udane.
Ostatnio odkryłem taką jedną rzecz, no bo się mówi błogosławieni ubodzy w duchu, tak? I jako taka wielka pochwała ubogich. To w ogóle nie jest o ubogich, tylko o ubogich w duchu, czyli nieprzywiązanych do dóbr materialnych. Ale teraz wyobraźmy sobie, że pomagam biednemu człowiekowi, czyli ja mu daję, czyli ja się dzielę, czyli ja kocham, czyli jakby to mi awansuje do nieba, ale on tylko bierze, więc jeżeli tylko będzie brał, to się potępi. No bo jesteśmy oceniani po owocach, co dobrego zrobiliśmy, więc tak gloryfikując biednych w sensie dawania im, można ich doprowadzić do samozatracenia.
Czyli obrazowo rzecz ujmując, to jest tak, że jak ksiądz da komuś rybę dwa, trzy razy i ten ktoś tę rybę zje, to już więcej tej ryby nie dostanie, tak? Ewentualnie dostanie wędkę, żeby ją złowić.
No właśnie, nie, problem polega na tym, że ja, mówi się tak, że nie dawać ryby, no tak, ale ja też mówię, że nie chodzi o dawanie wędki, bo jak ktoś nie ma mentalności wędkarza, to sprzeda wędkę i kupi ryby. No i taki poziom demoralizacji w wielu miejscach naprawdę jest na świecie ciągle. Liczy się mentalność wędkarza, tak? Jeżeli ktoś ma mentalność wędkarza, to weźmie patyk, będzie łowił ryby. I tak na przykład wygląda nasza praca w Akademii Przyszłości z dziećmi. My przestaliśmy zabiegać w ramach tej pracy z tutorem dziecka, żeby miały dzieci lepsze wyniki w szkole, tylko żeby sobie poradziły w życiu.
Jak to się stało, że ksiądz w akcję zaangażował tak wiele, no, naprawdę fachowców, którzy na rynku mogliby uzyskać, przypuszczam, dużo większe wynagrodzenie niż u księdza w fundacji, w stowarzyszeniu, a pracują dla księdza. Wymyślacie takie akcje, których myślę nie powstydziłaby się najlepsza światowa agencja reklamowa.
Dziękuję. <laughs> Tak, wygrywamy wszystkie konkursy, tak, możliwe na najlepszą reklamę i tak.
Tak mi się wydaje. I tego nie robi osoba świecka, tylko duchowny.
No tak, no generalnie jakby początek tutaj był taki prosty. Ja byłem wtedy duszpasterzem akademickim Świętej Anny i jakiś był kryzys duszpasterstw akademickich wtedy, połowa lat 90. Zadałem sobie pytanie, skoro nie ma u mnie studentów, to gdzie są? No i odkryłem, jak były plakaty w przedsionku, że w ogóle mają ci młodzi ludzie dużo ofert do kina, na taniec i tak dalej. I nagle odkryłem, że jestem na wolnym rynku i powinienem tak traktować, że ten czas, który mi poświęcą w duszpasterstwie, może być gdzie indziej zajęty. A potem odkryłem drugą rzecz, że w reklamie ludzie dla pieniędzy dużo inwestują, żeby poznać drugiego człowieka. My księża, wydaje nam się, że mamy prawdę i nie szanujemy odbiorców, tylko mówimy, co wiemy. Jakby z tych dwóch zderzeń zrodziła się koncepcja, żeby nauczyć się reklamy z miłości do ludzi. No jeżeli kocham człowieka, to nie mogę mówić mu tylko to, co czuję, to, co myślę, tylko powinienem go rozumieć, co on z tego przyjmie, Na co reaguje i tak dalej, i tak dalej. Więc z miłości do ludzi nauczyłem się wielu obszarów biznesu.
Wolontariusz to ma być Super W, tak nazywa się też strona internetowa. Każdy może tutaj wstawić swoje zdjęcie i wziąć udział w filmie z udziałem dziennikarzy Telewizji Polskiej i młodych aktorów.
Olga, co sądzisz o Super W? Super W? Mateusz, pokaż.
Super W jest... Stowarzyszenie Wiosna szuka 10 tysięcy superwolontariuszy do udziału w programie Szlachetna Paczka i 1000 ochotników potrzebnych do Akademii Przyszłości.
Ja uważam, że w każdym jest dobro, a zbyt często staramy się, żeby nam było dobrze. To jest mała różnica, <laughs> która jednak sprawia, że albo jesteśmy super bohaterami, albo jesteśmy wygodnickimi.
Super W mówią bez zawstydzenia, że są lepsi od Supermana. Też pojawiają się tam, gdzie ktoś ich potrzebuje, ale robią to naprawdę, a nie w kinie.
Laptop z pokazem w PowerPoincie, filmy, rowerek taki stacjonarny, popiół w chlebie, tak, no i spowiedź przed centrum handlowym nowoczesnym w centrum Krakowa. Nie wiem, pewnie jeszcze kilka pomysłów wyleciało mi z głowy, ale skąd w ogóle w głowie u księdza rodzą się tego typu pomysły na tak niekonwencjonalną, współczesną ewangelizację?
Chyba trzeba się zapytać twórcy, dlaczego w moim umyśle takie rzeczy <laughs> kreują. Ponieważ zawsze miałem różne takie dziwne, głupie pomysły, a zanim te medialne happeningi się pojawiły, to jak było setki innych podobnych wydarzeń.
A pamięta ksiądz, kiedy po raz pierwszy takie pojawiło się u księdza kazanie takie właśnie, na nazwę to niekonwencjonalne, z użyciem komputera czy jakiegoś pokazu filmowego?
Pewnie, no to było na początku mojego kapłaństwa, tylko wtedy była to msza dla dzieci i w konwencji mszy dla dzieci to było bardzo takie jasne, oczywiste, że tak się robi. Dla mnie zabawne było, kiedy kontrowersje dotyczyły kazania z laptopem i PowerPointem, ponieważ generalnie pamiętam, że z jednej strony jest Biblia Pauperum, czyli w wielu kościołach są całe freski, rysunki, żeby wytłumaczyć Ewangelię. W moich czasach księża puszczali przeźrocza, więc właściwie tylko technologicznie tutaj <laughs> zmieniłem. Na przykład kiedyś w Wielkim Poście puszczałem po kościele puszki z piwem. No bo generalnie chodzi o to, że tak się mówi Wielki Post i trzeba się nawrócić. I wszyscy tak słuchają z taką powagą, a mnie chodziło o to, żeby to ci, którzy są w ławkach, odkryli, że to o nich chodzi, tak jak o mnie chodzi. No i tak puszczałem te puszki z piwem do różnych, no pełne. No i jakiś paradoks był, ponieważ kilka z tych puszek z piwem otworzyło się <laughs> w czasie mszy, no ale byliśmy dzielni.
To, co działo się tam nad nami, to jakaś burza?
Nie, młodzież ćwiczy taniec.
Podopieczni. Podopieczni. Kiedy spotkaliśmy się dzisiaj przed kościołem, powiedziałem o księdzu, ksiądz ekstremalny.
Bo oprócz tego, że ksiądz biega na mrozie, tak jak to było dziś, to przecież zasłynął ekstremalną drogą krzyżową, tak, w ekstremalnych warunkach. Przyniósł przed giełdę papierów wartościowych buciory górskie, w których był na niejednym szczycie i to takim kilkutysięcznym. Z tego co wiem, zabiera też ksiądz na takie wieczorki kawalerskie młodych kawalerów właśnie w góry, po to, żeby się sprawdzili.
Oni mnie zabrali. <laughs>
Czy właśnie dzisiejszy kapłan powinien być takim twardzielem, który też jest twardy i duchem, i tą swoją fizycznością, tą postawą?
Znaczy ja powiem inaczej, że ja taki jestem. Ja nie chcę mówić, że to jest model dla wszystkich księży. Kiedy nie uprawiam sportu, zaczynam chorować, więc ja nie mam wyboru. Ale na przykład już ekstremalna droga krzyżowa no wynikała z tego, że mnie bardzo denerwuje ten kryzys męskości, że dzisiaj od mamusi do mamusi faceci, tak, u mamusi było jedzenie, u nowej mamusi też jest jedzenie, mamusia dawała kieszonkowe, druga mamusia, czyli ta partnerka, tak się to teraz mówi też. Dzisiaj u wielu facetów, jak wymagasz od niego, że da ci słowo, ma wytrwać w tym słowie, to w ogóle on patrzy na ciebie, o co ci chodzi w ogóle? Przecież on się zastanawia, jak się lepiej zabawi, prawda? Więc my jakby próbując odbudować etos męskości, zaczęliśmy wymyślać takie rzeczy, jak na przykład ekstremalna droga krzyżowa z Krakowa do Kalwarii, 44 km w nocy. No bolą nogi, bolą. Aczkolwiek nam już jest mało. Ja w tamtym roku przeszedłem prawie 60 i w tym roku będziemy już komplikować te trasy. Już będziemy łatwiejszą 44 km, a my już będziemy szli trudniejszymi.
A skąd bierze się kryzys męskości?
Myślę, że to jest bardzo skomplikowana rzecz. W dużej mierze, ja się tak śmieję, że to jest pokłosiem bloków, ponieważ jeżeli chłopak się wychowuje w bloku, w małym mieszkaniu, to najczęściej więcej czasu z nim spędza mama. Tata idzie do pracy, ale jeżeli tata jest bohaterem, przychodzi do domu, nikt tego nie wie. W tej takiej konkurencji domowej zwykle kobiety są sprawniejsze niż mężczyźni. Więc jakby rośnie wizerunek kobiety w oczach dziecka, a ten mężczyzna jest gdzieś kimś bardzo odległym.
Jest ksiądz od już wielu lat duszpasterzem akademickim, ale równolegle jest też ksiądz duszpasterzem ludzi biznesu, tak?
Tak, to był taki mój własny pomysł, ponieważ uważam, że najbardziej zaniedbaną grupą społeczną w Polsce, również przez Kościół, są ludzie biznesu. Ponieważ ludzie biznesu sobie świetnie radzą w życiu, a jeżeli natrafiają w Kościele na taki przekaz, ty jesteś maluczki, ja ci powiem, co masz robić, no to nie odnajdują się w tym, prawda? Moja troska o tych ludzi jest taka, że nie wystarczy, że zarabiasz pieniądze, jeszcze bądź człowiekiem, wydobądź z siebie to dobro, tak? Otwórz się też na Boga, jakby inspiruje do zmiany.
Czyli to nie jest tak, jak wydaje się, że mnie od dziecka uczono, że katolik powinien być skromny, raczej biedny, a nie bogaty, jeśli nawet to nie afiszować się tym bogactwem. I chyba nie jest też tak, jak po zmianach wielu publicystów pisało, po zmianach systemowych, że gdyby Polacy byli protestantami, a nie katolikami, to mieliby właśnie zakodowany w sobie taki gen Przedsiębiorczości, bogacenia się właśnie i dawania tego bogactwa później innym.
Z tego, co wiem, to ta idea, że protestantyzm był lepszym systemem niż katolicyzm, jest już obalona jako taka hipoteza. Natomiast my powinniśmy pamiętać, że my nie byliśmy wychowani w prawdziwej wierze, bo nasze pokolenie było wychowane w takim skrzyżowaniu katolicyzmu z komunizmem, z marksizmem. To na nas wpłynęło, czyli kiedy chrześcijaństwo mówi, że należy kochać ludzi ubogich, dawać im szansę, to równocześnie Marks mówił, że ci, którzy są bogaci, są źli. I nam się to jedno z drugim połączyło. Zlały nam się w głowie te dwie sprzeczne ze sobą ideologie i my dopiero teraz zaczynamy się z tego wyrywać.
Cytuję ksiądz Marksa, mówi o marksizmie, jakiś czas temu chciał zostać liderem lewicy. Czegoś tu nie rozumiem.
No jestem wrażliwy, natomiast tak jak jest rozumiana w tej chwili lewicowość w sensie swobody obyczajowej, to raczej nie mój świat.
Ale ksiądz chciał zostać jakiś czas temu liderem SLD, zgłosił nawet akces, przecież CV wysłał do partii.
No nie, tam było napisane tylko, że zastanawiam się, czy nadawałbym się na szefa polskiej lewicy. No ja stwierdzam, że nadawałbym się, <laughs> natomiast ja nie chcę, jakby polityka mnie nie kręci, jakby ja jestem idealistą, ja w dużej mierze przebywam w świecie idei, abstrakcji. Dla mnie polityka jest trochę taka za bliska ziemi.
Czyli to był jakiś kolejny happening w wykonaniu księdza?
To była trochę też taka obrona Kościoła, ponieważ bardzo mi się nie podobało, kiedy w czasie kampanii wyborczej próbowano właśnie polskiej lewicy i to całej polskiej lewicy budować kapitał społeczny na atakach dotyczących Kościoła. I tam kluczem było to takie proste pytanie dotyczące tego, czy nadawałbym się, bo jest taka wstydliwa sprawa, że jestem księdzem.
To już nie będę księdza więcej męczył, ale na koniec przygotowałem taki sobie jeszcze quiz, tak jak w gazetach czasami jest. Dokończ zdanie. Zagrożenie dla Kościoła to?
Ja uważam, że jestem sam największym zagrożeniem dla Kościoła, bo nigdy nie wiem, co zrobię. <laughs>
Cóż za samokrytyka.
Nie, to jest prawdziwe, ponieważ co mi z tego, że cały świat zyskam, jak na swojej duszy poniosę szkodę. Ja cały czas walczę o zbawienie i to jest chyba jakby tu kluczem.
Największym grzechem współczesnego świata jest?
No właśnie dzisiaj chyba ludzie nie szukają prawdy, tylko sobie chcą poukładać wygodnie życie.
Dobre kazanie to?
No porusza, czyli jakby sprawia, że ludzie zaczynają szukać i myśleć.
A czym nas ksiądz zaskoczy w najbliższych czasach?
No mam taki plan, że chciałbym stać się promotorem zostawania w Polsce milionerami. Już zacząłem to robić, bo najlepszy w ogóle pomysł na ubóstwo, którym się zajmuję, jest taki, żeby ubodzy stali się milionerami. I ja w to wierzę, że tak może być.
W Ameryce tak już chyba kiedyś było, ale to Ameryka.
W Polsce zaczyna też to działać.
No to życzę, żeby tak było.
Dziękuję.
Dzięki.
Jakie pytania, co dalej, co dalej? Mam prawo, że się rozczuliłem się. <laughs> Idziesz już? Cześć. Czas iść. Warszawa tam? <laughs> Warszawa tam.